Hej, hej, witam Was serdecznie na moim kanale w kolejnym unboxingu. Wybaczcie, że znowu taki filmik, ale paczka, czyli zapowiedziana, bo w piątek już była wysłana. Ale mam dzisiaj drugiego maja, jest to długi weekend i po prostu szczerze mówiąc nie chciałam się robić make-upu ani po prostu ubierać się, ani nic specjalnie, więc będzie taki, zresztą jak wiecie, jest drobny problem, ja muszę w trakcie wyłączać filmik, żeby nagrać Wam z przybliżeniem, bo jednak z daleka nie zobaczycie tego dokładnie, co znajduje się w danych paczkach, a przez zmianę w ustawieniach w pokoju troszeczkę ciężko jest. No to dobrze, przejdźmy do tego, co my mamy tutaj. Zamówiłam sobie jeden z tańszych boksów, chyba sto złotych. Jest dosyć duży, jak na sto złotych. Z jakiego animca, bo jest to z animca, jest to z animca Edens Zero. Nie wiem, czy ktoś z Was kojarzy. Jest, nie jest on tak popularny jak Fairy Tail, tego samego twórcy. Ja anime jeszcze nie oglądałam, ale jestem na bieżąco z mangą. Postacie są bardzo podobne do Fairy Tail. Rebeka bardzo przypomina Lucy czy Shiki samego Natsu. Ale bardzo fajne jest, dzieje to się w kosmosie, są różne planety, trochę, trochę jak to wygląda kosmos jak ocean, planety jak wyspy, więc bardzo fajne, ten sam podobny, no może nie identyczny, ale bardzo podobny klimat do Fairy Tail i jest to fajne, śmieszne anime, moim zdaniem dobre anime na wieczór, jak chcesz coś lekkiego zobaczyć. Wybaczcie też, że tak mało unboxingów jest ostatnio. Zamówiłam teraz Pixel Box, więc powiem maja, pod koniec maja będzie. Idzie jeszcze jeden box z Japonii, bo akurat dorwałam fajną promocję połowę taniej, więc zamówiłam sobie jeden box. A jest też mniej, bo oczekuje się parę rzeczy. W sensie pod koniec miesiąca jest Magnificon i w następnym miesiącu jest Pyrkon. Planuję się wybrać, znaczy nie wiem, czy wybiorę się na Pyrkon, bo Pyrkon to Poznań, a ja na Śląsku, więc znajomy, który idzie, sprawdza mi pociągi i musiałabym jechać piąta, szósta rano i bym była na jedenastą, dwunastą tam, jeszcze zanim dostanę się na Pyrkon, więc no, nie wiem, czy to wypali, a przyjechać dzień wcześniej, to jeszcze trzeba nocleg, więc to duży wydatek, ale myślę, że Magnificon się wybiorę. No i serio mi się średnio chce jechać samej, bo niestety moja kuzynka w tym roku powiedziała, że nie. Więc dajcie znać w komentarzach, kto z Was wybiera się na Pyrkon w tym roku, kto z Was na Magnificon albo na jakąś inną imprezę i może coś można zgrać, spotkać się czy coś. Dobra, bo już Wy jesteście ciekawi, ja też jestem ciekawa.
Otwieramy. Powiem Wam, że w ogóle ja byłam w szoku, bo pierwszy raz fanbox do mnie zadzwonił. Serio. Byłam w mocnym szoku. O jedenastej, no dobra, jedenasta to nie jest rano, ale dla mnie rano. Mam nieznany numer telefonu, do mnie dzwoni, nie? Olewam to, idę spać. dziesięć minut później bzyczy mi telefon, że es em es a mam. No to sprawdzam i patrzę, no ludzie z fanboxu. Bo oni pytają mnie, co ja bym chciała w boksie, bo nic nie napisałam wiadomości do zamówienia, a już zamawiałam tyle tych boksów od nich, że oni nie wiedzą, co mi dać. Ja powiedziałam, może być wszystko, ponieważ i tak będę, jak będę miała czegoś za dużo czy coś, będę robić giveaway. Zresztą i tak to jest przede wszystkim na content. Kochani, już widzimy piękności, które się odsłaniają. Zacznijmy od największej, którą wiemy, czym jest. Nie powinnam jako pierwsza to, to wyciągać, bo mi plakat nawet wyleciał. Oczywiście całą powierzchnię zajęło mi to. Wiecie co, teraz muszę to dać tu, tu. O Jezu, rozerwałam pudełko, aby się przydało dla kotów. Oh, widać ją dobrze? Shiki, Rebeka. I to zaskoczenie dla mnie było, to jest Happy. Happy jest taki sam w Fairy Tail, jak i w Eden Zero. To było dla mnie mocne zaskoczenie, tylko że on jest robotem akurat, androidem. Więc jest po prostu cudowna. Tu mamy kolejną grafikę. Widzę, że trochę uciętą, ale po prostu zajebista. Shiki znowu. Nie jestem pewna, czy, czy to nie jest, bo nie wiem jakie kolory mają niestety, bo mango oglądam. Czy to nie jest przez przypadek Valkyria, jedna z tych androidów, ale nie jestem pewna. Tych postaci kojarzę. Srebrne włosy ma jednak fajnie. Oni są z jakiegoś tam narodowego joystick czy coś. Nie, mniej ważne postacie. To jest najpiękniejszy przód. Powiem Wam, co uwielbiam. Ich podusie są grubiutkie, wypełnione po brzegi i piękne. Co innego podusie niestety od mango kropka p l. Ich podusia jest jednostronna i spłaszczona. Do tego stopnia, że mój kot na te podusie nie idzie, a na tą sobie poszedł, więc poduszka pójdzie dla kota, a ta witaj w klubie. Mam nadzieję, że to trochę widać. Będzie. Jak troszeczkę poprawimy, to będzie lepiej widać. O! Dobrze? Zaczynamy, bo widzę, że tutaj już mamy figurkę plexi. Nie jest ona jakaś super. O, super dla mnie figurki plexi to są te z tłem. Wierzcie mi, że da radę zrobić z tłem, jak się chce, szczególnie z Genshina. Boże, nie mogę się namówić, że robię chociaż trochę z tłem z Genshina, bo te postacie z Genshina to nic nie mają i są takie nudne.
I mamy cudowną figurkę Rebeki oraz Shikiego. Chyba tak się odmawia. Od, od, może odmienia. Shiki i Rebeka, powiem Wam, że wyglądają po prostu rewelacyjnie razem. Nie będę tutaj na filmiku bawić się w odklejanie. Szczególnie, że na razie mam podnastawionych tych e, figur wszędzie. Pleksy, więc na razie pójdzie do przechowania, ale po prostu no cudo. Jestem zadowolona. Już dwie najważniejsze rzeczy są. Oczywiście mamy plakacik, który sobie tylko tak zobaczycie, bo ja mam tendencję do tego, że jak otworzę plakat, nie jestem w stanie go potem y, złożyć. A nie wiadomo, czy będę go akurat naklejać gdziekolwiek, bo no, mam tylko jedną szafę, teraz mi się druga zrobiła, tam są tylko miejsca na dwa. Na dwa z drugiej strony, ale tam na ścianie to będzie, w stronę ściany to nie będzie widać. No powiem Wam, że plakacik fajny, widzę kosmos, więc myślę, że to będzie plakat, yy, który był promującym plakatem anime. Więc super, mamy już trzy fajne rzeczy. Czwarta rzecz, mamy podkładkę. O właśnie, tak mi się... Nie, to nie będzie tak. Mamy podkładkę, proszę, proszę. Dokładnie. No po prostu super wygląda to. O, tutaj są wszystkie znane. To jest w ogóle Elza. Podobne ma imię do Erzy. No, po prostu cudowne. Wszystkie postacie pięknie to wyglądają. No, to ja jestem zadowolona. Pytajcie mnie, bo tej, tej czwórki w ogóle nie pamiętam. Yy, jej imię nie pamiętam, ale ona jest wkurzającą postacią bardzo i mało ważną. Przechodzimy do kolejnej warstwy cudownych rzeczy. Mamy, kochani, mamy podkładkę, którą ja sobie na razie schowam. A, cudowna, pięknie wygląda, naprawdę grafika jest superaśna. One są bardzo fajne, są twarde, wytrzymałe i no naprawdę nic tylko powiedzieć sztosik. Dobrze, mamy dwie przypinki. Jedną mamy... A czekajcie, czy to... Aha! To jest chyba miał Vase, Vase jakoś tak. To jest jego młodsza wersja. Tutaj mamy jego starszą wersję, doktor inaczej, który pomagał Rebece zreperować właśnie Happy'ego, a tutaj mamy jego młodszą wersję. I ja wam nie będę tłumaczyć, jak to się stało, że są jego dwie wersje, ale jest. Tutaj mamy Elzę właśnie z Justice, nie wiem dokładnie jak on się nazywał, ale bardzo mi przypomina, znaczy Elza, Boże, yy, bardzo mi przypomina to grafikę Elzy i Gerarda, że te postacie bardzo są podobne do nich.
A tu jest jak oczywiście. To, się, to mnie zaskoczyło, bo to jest podstawka do mojej plexi figurki. Ale zaskoczyło mnie, że ona jest nie kwadratowa, a nie okrągła, a prostokątna i taka mała. Powiem Wam, że bardzo fajna. Nie będzie zajmowała za dużo miejsca. Pozbywamy się śmieci. I ostatni item, nie mniej ważny. Ja już wiem po pudełku, że to jest kubeczek, tylko teraz znaleźć, gdzie to jest. O, folia bąbelkowa. Uwielbiam. I kubeczek, kochani. Kubeczek, który muszę otworzyć. Staram się delikatnie go otworzyć, bo te pudełka mi się strasznie przydają, jakbym robiła giveaway i właśnie na kubeczki. Zobaczę kubeczek. Kubeczki od nich są dobrej, znaczy powiedziałabym coś ala dobra między dobrą a średnią jakością, bo zbyt częste mycie i użytkowanie prowadzi do zniszczenia, jak, tak samo jak i mycie ich w zmywarce. Czekajcie, w ogóle z tego to ja mogę wyciągnąć. No, piękna grafika. Mamy tutaj Shiki, oczywiście Happy, Rebecca Eden Zero. I to jest właśnie ten statek Eden Zero. No powiem Wam, że w filmie, Boże, w mandze wygląda on trochę lepiej. Kolorystyka przypomina naprawdę zamek demona, raczej Boże, statek demona. Że on jest demonem, można by powiedzieć tak. No powiem Wam, że po prostu cudowna grafika, no jest piękna. Przepiękna. Podsumowując, jestem bardzo zadowolona. Ilość przekroczyła w ogóle to, co myślałam, że dostanę, bo zawsze jest trochę więcej. Weźmiemy jakiś tutaj papier, to wrzucamy tu. Zawsze jest trochę więcej, ale tym razem to mnie naprawdę pozytywnie zaskoczyli, bo za sto złotych mamy kubek, który kosztuje chyba dwadzieścia pięć złotych. Teraz wiecie, ceny poszły do góry, ja się sugeruję na oko tym, co kiedyś było. Podusia z czterdzieści złotych na pewno jest. Te, ta podkładka z dwadzieścia złotych na pewno. Plakat dziesięć, figurki plexi dwadzieścia trzydzieści złotych łamane. Tutaj jeszcze dwie przypinki oraz podkładka pod kubek. Powiem Wam, że to się świetnie złożyło. Ta podkładka i kubek dostałam. No, po prostu mega. Ja jestem bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarze mile widziane. Zapraszam Was na inne filmiki z unboxingów czy z gier, jak i na mojego Discorda, który będzie podany oczywiście na dole. I jak na początku filmiku mówiłam, dajcie znać w komentarzach, czy się w tym roku wybieracie na Magnificon albo Pyrkon, czy też jakikolwiek inny konwent fantasy lub anime. Jeśli byście się wybierali na Magnificon, to można jakoś urządzić spotkanie, bo myślę, że raczej wybiorę się Gdyż do Krakowa no, ze Śląska mam o wiele bliżej, półtorej godziny do dwóch godzin jazdy autobusem, niżeli nam do Poznania. To by było na tyle. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, do następnego. Hejo!